Rozmyślanie dwunaste. Na poniedziałek. Kajfasz wydaje wyrok śmierci na Pana Jezusa. Przedstaw sobie Pana Jezusa poprzysiężonego od Kajfasza, godnym śmierci osądzonego. Punkt pierwszy. Powiada Mateusz Święty, że poprzysiągł Kajfasz Pana Jezusa temi słowy. Poprzysięgam Cię przez Boga żywego, abyś nam powiedział, jeśliś Ty jest Chrystus, Syn Boży. Uważ, że płonne to było staranie i wywiadywanie się Kajfaszowe, bo lepiej było pytać się o sprawy i cuda pańskie, do przepowiedni prorockich stosować, ale na to oczy chciał mieć zawarte Kajfasz. A ty, czy nie masz też zawartych oczu na sprawy Pana Jezusa? Gdybyś na nie patrzył sercem, inaczej byś żył. Postępowanie samo Pana Jezusa z tobą i zali nie pokazuje, że Pan Jezus jest Synem Bożym. Sprawa to Pana Jezusowa, sprawa boska, żeś się chrześcijaninem urodził, że serce twoje Bóg ku dobremu zwraca. I zaliż i po innych sprawach nie znasz Pana Jezusa? Aleć Ty, Panie nasz, to tylko po mnie znasz, żem człowiek grzeszny. Uważ, że raczej miał Kajfasz zakląć Pana Jezusa przez Jego bóstwo i nie oddzielać Go odeń. Ale jako Chrystusowi niechętny błądził w tym pytaniu. Wyznawam ja, Panie mój, jednoistność Trójcy Świętej. Na cóż ci się przyda, Kajfaszu, to zaklinanie? Jeżeli Pan milczeć będzie, potępisz go. Przyzna się, potępisz go. I w tobie, Kajfaszowskie, do Pana Jezusa serce. Uczynić dobrze Pan Jezus? Nie kochasz się w Nim. Utrapi cię? Nie kochasz się w Nim. Pragnę, Panie, tak życie moje kierować. Jeśli będziesz mnie błogosławił, chwalić Cię będę. Jeśli nie będziesz, chwalić Cię nie poprzestanę.
Uważ, iż Kajfasz rzekomo pytał się o prawdę, a tego rzekomo pełno w drodze duchownej. Rzekomo wiemy, że Bóg wszędzie jest obecny, a o obecności Jego zapominamy. Rzekomo chcemy się poprawić, a gorsimy się. Rzekomo chcemy miłować Pana ukrzyżowanego, a o Nim nie myślimy. Pragnę, Panie mój, nigdy Cię nie zapominać. Punkt drugi. Według Marka Świętego odpowiedział Pan Jezus Kajfaszowi: Jam jest. Czemuś, Panie mój, z tą dzielnością nie wyrzekł tych słów, z jaką mówiłeś je do tych, co Cię pojmać przyszli? Czemu się i Kajfasz nie przewrócił z sądem swoim? Czemu wszyscy wstecznie poszli? Przepuścił Pan Jezus Kajfaszowi, bo miał wzgląd na jego urząd najwyższego kapłana. A ty maszże wzgląd na ludzi godnych? Przedstaw tu sobie Pana Twojego związanego, ale wspaniale mówiącego. Przedstaw sobie, jak samą twarzą, samym głosem bóstwo swoje objawia. Daj mi, Panie, abym tę twarz Twoją przed oczyma serca mojego miał. Daj, abym głos Twój słyszał. Uważ, iż jak opowiada Mateusz Święty, wtedy najwyższy kapłan rozdarł szaty swoje, co uczynił przeciwko prawu starozakonnemu, które kapłaństwu owemu darcia szat zakazywało. Uczynił to jednak na znak żarliwości o honor boski, jakoby przez Chrystusa poniżony. Na cóżeś Pana naszego poprzysięgał, kiedy słowu Jego wiary nie dajesz? Czemużeś usłyszawszy, że On Synem Bożym jest, nie zapłakał, żeś się na Syna Bożego porwał? Czynię ja, Panie, to, co na ów czas Kajfasz czynić miał. Upadam do nóg Twoich, żałuję za grzech, przepraszam, żem Cię obraził. Rozwiązuję Cię związanego, powróz ten na szyję swoją dla pokuty kładę, żem nie tylko śmierci, ale tysiąca piekieł godzien wyznawam. Uważ, co przydaje Kajfasz. Zbluźnił. Ty bluźnisz, że Bogu prawemu bluźnierstwo zadajesz. O Panie, już widzę, co Cię ciężkiego czeka, kiedy dopuszczasz, że Ci bluźnierstwo zadają.
Dodaje Kajfasz, pytając się drugich. Co się wam zda? Ciebieć to, Matko Boga mojego, pytać, boś Ty Syna swego najświadomsza. Pragnij zagłuszyć głosy tej rady, powiadając, co się Tobie zda o Chrystusie. Pożyczam, Panie, słów Piotra Świętego. Tyś jest Chrystus, Syn Boga żywego. Punkt trzeci. A oni, odpowiadając, rzekli: winien jest śmierci. Mylisz się, Rado. Wy, ja, świat cały winniśmy śmierci. Omyliłeś się snać, Kajfaszu, miałeś mówić samem winien śmierci. Ja, Kajfasz, umrzeć mam, bom się na Syna Bożego porwał. Czy winna ta głowa śmierci, która tak pilnie o zbawieniu naszym myślała? Czy winne te ręce śmierci, które cuda czyniły? Czy winne śmierci te nogi, które kraj ten obiegały dobrze czyniąc? A dopieroż, czy winne śmierci to serce, w którym taka miłość boska pałała i w którym Tyś sam, Kajfaszu, zawarty? Miałby i do ciebie Pan Jezus serce, gdybyś ty miał do Niego. Nie ma śmierci podpadać to serce, które i na mnie, grzesznego, łaskawe. Uważ, w jakich też okolicznościach mówisz ty Panu Jezusowi, a już w niebie królującemu, winien jest ja śmierci. Ileś się razy na grzech ciężki odważył. Na śmierć żeś Pana Jezusa potępił. Dziś po wszystkim świecie, o jak wiele razy na Pana Jezusa zawołają, godzien jest śmierci. Żyj, dobry Jezu, żyj na wieki, a będziesz w Tobie Pan Jezus żył aż do śmierci, aż na wieki. Uważ, gdy tak Pana naszego na śmierć potępiają, słuszna, abyś się życiu swemu przypatrzył, czyś też nie godzien śmierci. Policz tu grzechy niektóre swoje, a to liczenie tym zakończ. I za to, i za to godzienem śmierci. O Panie, przez ten dekret na śmierć Twoją, obyś mi dał, iżbym też i ja na śmierć dla miłości Twojej był potępiony, obym przynajmniej czyniąc, pracując i cierpiąc dla Ciebie, o śmierć się przyprawił.
Rozmowa. Przedstaw tu sobie Pana Jezusa, którego twarz według przyrodzenia ludzkiego musiała tam zblednąć i zmienić się, gdy o tym swoim potępieniu usłyszał. Pewnie tam serce jego bić poczęło, ale mimo tego potwierdzało dekret kajfaszowski. Winienem śmierci, bom słowo dał Ojcu. Winienem śmierci, boć Ciebie śmiercią moją odkupić chcę. O Panie, jakże to drogo za mnie płacisz.